Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W momencie szalejącej drożyzny, inflacji, w momencie, w którym wszystkie polskie rodziny odczuwają wzrost cen artykułów spożywczych, artykułów budowlanych, państwo proponujecie kolejny już projekt ustawy zwiększający obciążenia fiskalne. Nie tak dawno na tej Izbie proponowaliście państwo przyjęcie ustawy o zwiększeniu podatku cukrowego, bo miał on zapobiec kupowaniu tych artykułów, tych napojów, które mają zawartość cukru większą. W efekcie tego popularny napój, taki powiedzmy Coca-Cola czy Pepsi wzrósł o 100%. Ja jestem ciekaw, czy macie państwo jakieś dane dotyczące tego, jak sprzedaż tych produktów się zmniejszyła. Ale załóżmy nawet, że jesteście państwo tutaj objęci troską o zdrowie Polaków i proponujecie państwo podwyższenie akcyzy od tytoniu i alkoholu właśnie z tego względu, żeby troszeczkę docisnąć tych palących i pijących. To ja mam taką propozycję, żebyście państwo równocześnie pozwolili nabrać większego oddechu dla tych wszystkich, którzy jeżdżą. Dzisiaj akcyza to jest około 25% ceny paliwa, około złoty 50. Ja apeluję słowami, że tak powiem, zacytuję pana prezesa Kaczyńskiego: odwagi, wystarczy odwagi, obniżcie państwo, ulżyjcie Polakom. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.